'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście najnowszą podróż cudów, która pojawiła się już na serwerach głównych, czyli Dzień Odpoczynku. Jest to podróż specjalna dla Lan, nowej postaci smoczej. Nagrody mamy tutaj czerwone skrzynki z emblematami, przynęty, monety PoE. Mamy też emblemat wzmacniający, okruchy rdzenia żywiołów, zwykły emblemat. No i skrzynię z wyborem nagrody złote doświadczenie esencja. I tutaj, jak można się było spodziewać, 10 smoczych insygnium dostajemy. Insygnium, insygniów, mniejsza o to. Podróż całkiem fajna, nie ma wielu zagadek, jest sporo walk niestety. No ale co poradzić, zabieramy nagrodę, przelatujemy sobie nad wodą. I tutaj nam się pojawi smoczy wojownik, musimy z nim powalczyć. No i tak, przede wszystkim można używać sobie Lan, nowej postaci, wypożyczonej przez system, że tak powiem. Polecam to robić. Tylko przy pierwszym razie mam animację, więc zaraz nie powinno być tego, nie będzie przedłużania, więc spokojnie. Dobra, ja sobie tutaj będę przeklikiwał, bo ja już to robiłem standardowo, więc wiem co i jak. Dobra, oczywiście ten nam tutaj stanie. Mówi, że jest zmęczony, nogi go bolą. No i niestety nas nie przepuści, tutaj nic więcej nie ma. Tutaj mamy z kolei skrzyneczkę. No i sobie przelatujemy nad wodą elegancko. Idziemy do Nyli. Tutaj mamy jeszcze jedną nagrodę do zebrania. No i rozmawiamy z Nylą. I teraz będzie pora na przekąskę fabularnie. Rozmawiamy ze Smoczym Strażnikiem. Można kliknąć idź po wodzie, pomachaj ogonem. Ja klikałem pomachaj ogonem i działało. Idź po wodzie, nie wiem czy zadziała. Zresztą nie wydaje mi się, żeby to było jakieś bardzo znaczące. To nie jest jakiś wielki wybór, który zaważy na losach wszechświata, prawda? Całkiem na lewo, jak sobie przesuniecie, to macie jeszcze jedną skrzyneczkę tutaj schowaną. I teraz tak, lecimy sobie tutaj na prawo do Nyli i do tego kucharza. Nowatorski smoczy kucharz, rozmawiamy z nim. Nyla do nas dołącza. My sobie idziemy na dół przez bramę. Tutaj jakiś łobuz spalił pół lasu. Płonący ogień, klikamy zgaś. Okazuje się, że jest to inny kucharz, tradycyjny smoczy kucharz.
Poszedł się pobić z tamtym drugim. Dosłownie tutaj niczego nie ma. I tak samo tutaj. Ale pokażę, żeby nie było. Tutaj mamy nagrodę. No i udajemy się do naszych kucharzy, którzy się pobili. Jest tradycyjny i nowatorski. No i musimy wybrać, którego mamy pobić. Czy nowatorskiego, czy tradycyjnego. Nie ma to żadnego znaczenia, oni i tak się za chwilę pogodzą. Ja tutaj naklepię tradycyjnego, bo spalił pół lasu. A więc jego metody nie są najlepsze, jak można się spodziewać. A tak jak mówię, nie ma to żadnego znaczenia. No bo tak czy siak zaraz będzie pogodzenie i będą razem gotowali. Po wspólnej ciężkiej pracy dwóch smoczych kucharzy w powietrzu unosił się zapach smoczych przysmaków. Można sobie porozmawiać z którymkolwiek, dostaniemy potrawę, jakieś emotki, no ale ja to przeklikam. Teraz idziemy tutaj i tutaj jest w ogóle ciekawe, nie? Bo będziemy musieli posłuchać opowieści smoczego weterana, legendarny smoczy wojownik, w cudzysłowie. I tutaj mi się od razu skojarzyły memy. Było takie pytanie na tych memach, kto jest najpotężniejszym człowiekiem na ziemi? I odpowiedź: twój stary w swoich opowieściach. No to dosłownie to jest taki twój stary, <laughs> który opowiada, bo teraz mamy perspektywę tego smoczego wojownika. Zaraz zobaczycie, co on tutaj naopowiadał. Jak to nie niszczył zastępów podziemców. Mogłem w sumie wyłączyć te animacje, bo nawet pierwszy raz to już jest troszkę przedłużanie, tam parę sekund, ale jakoś myślę, że dotrwamy do końca. A tutaj gada, że za młodu coś tam zrobił, tutaj pokonał, tutaj zobaczcie, o podziemcze macki zniszczył, na koniec jeszcze bossa potężnego zniszczy, wszystkich uratuje i te sprawy. Okazuje się, że i tak wszystko nawymyślał. Dobra, idziemy sobie tutaj. Poszarpany namiot można podnieść, albo też można kliknąć na nich chyba i wtedy będzie unicestwienie po prostu, tak mi się wydaje. O, unicestwienie. I on cyk wszystkich zamiata. Zbieramy nagrody po drodze, żeby później tutaj się nie wracać. Zresztą nie wiem, czy tu można wrócić nawet. Chociaż nie, chyba można, chyba można. Unicestwienie. Zbieramy. Zobaczcie, jak tutaj niszczy chłop, nie? To jest kurde bestia. Dobra, i teraz mamy namiot, pomoc. Pojawia się wielki, potężny boss Mezot. Tutaj ta walka może niektórym sprawić problem na słabszych kontach niestety. Zawsze twórcy muszą coś takiego odwalić. Na jakimś tam słabym koncie, na którym robiłem wcześniej i nie miałem postaci, to znowuż miałem tutaj problem. Jak ktoś ma postacie już tam porobione, takie ważniejsze, to nie powinien mieć absolutnie żadnego problemu, najmniejszego. Wchodzimy w portal i się okazuje, że on tam nawymyślał, nakłamał. No ale mniejsza o to, niech chłop ma. Idziemy do Puliny. Tutaj sobie klikniemy od razu, gdzie nas przeniosło. Pulina, rozmawiamy. Bardzo duża ilość walk, jak widać.
Będzie za chwilę zresztą, bo do tej pory w sumie te walki wyglądały tak, że po prostu hop o zmyślonej potędze wszystko niszczył, ale troszkę walk niestety jeszcze tutaj będzie. Będzie też jedna zagadka, którą będę robił tak troszkę na spontana, bo tylko raz ją robiłem na serwerze testowym, ale ona jest o tyle problematyczna, że ciężko tam sobie ogarnąć od razu właściwy wzór za pierwszym razem, a niestety miałem tylko jedno podejście, ale sobie jakoś poradzimy. Zresztą zaraz przy niej będę. Dobra, jeszcze tutaj jeden przeciwnik. Coraz więcej mocy mają przeciwnicy, na to trzeba zwrócić uwagę. Ale jak widać nie sprawiają większych problemów. Dobra, elegancko. A dosyć duża mapa, trzeba przyznać. Tutaj się postarali. Nowych mechanik za bardzo brak, ale się postarali. Tutaj w ogóle jest błąd. Bo jak sobie podejdziecie, to tutaj nic z tym zrobić nie można. Można kliknąć na nią, ale nic się nie da zrobić, nie? Ten wykrzyknik to prawdopodobnie błąd jest. No i tak, musimy zapalić wszystkie cztery wieże. I tutaj myk jest taki, że jak zapalimy na przykład jedną, to się zapala później prawa. Jak klikniemy prawą, to się zapala lewa i tak dalej. Musimy zapalić wszystkie cztery. I ja tutaj nie mam wzoru tak na zawołanie, bo to jest dosyć ciężkie do zrobienia. Jak tylko jedno podejście miałem, po prostu róbcie to, co ja na filmie i myślę, że będzie ok. Kliknijmy tą u góry tutaj. Myślę, że zaraz dojdziemy do tego, jak to zrobić. Teraz tą na dole. I teraz znowu tą na dole, tylko że na lewo. Dobra, i teraz u góry, tą tutaj na lewo u góry. I jak widać ukończone. Można to robić na różne sposoby, nie? Więc to nie jest jedyny sposób, który ja tutaj pokazałem. Możecie to zrobić troszkę też w inny sposób. Jak się tutaj zamotacie, to może być mały problem, aczkolwiek ta zagadka nie jest aż tak trudna, żeby ślęczyć nad nią godzinami. Po prostu musicie doprowadzić do takiej sytuacji, że będzie się paliła jedna wieża, czyli na przykład jeżeli będzie się paliła ta tutaj w rogu na prawo tylko, to zapalacie na ukos, nie? Tą u góry na lewo. Jeżeli ta na dole na lewo się będzie paliła tylko już jako jedna, to zapalacie tą na ukos i tyle, i powinno być ok. Na różne sposoby można to zrobić bez problemu. Mówię, przy jednym podejściu ciężko było ogarnąć wzór, ale ta zagadka jest na tyle łatwa, że myślę, że sobie każdy poradzi, nawet jak się gdzieś tam poplącze. Przypadkowo ktoś mi tutaj zginął, Oden, ale no mam nadzieję, że jakoś dociągnę do końca tej podróży.
Niestety z każdą walką się robi coraz ciężej. Dlatego mówię, że nowe konta no, mogą mieć taki malutki problem z tym, nie? Ale mam nadzieję, że każdy sobie jakoś poradzi. A dajmy Nylę, skoro już dostaliśmy, o ile ona jeszcze tutaj jest, w ogóle nie ma już jej, dobra. Także dajmy Scarlett jako zamiennik dla Odena, DPS-a. Dobra, poradziła sobie elegancko. 5 zabójstw. No i tak, mamy to. Wracamy, mamy tutaj Pulinę. Porozmawiajmy z Puliną. Pełen złota smoczy są naprawdę hojni. I tutaj mamy ostatni kawałek. Tutaj 15 już zebranych, więc została jeszcze główna nagroda. Można tutaj fontannę witalności wykorzystać sobie, jeżeli ktoś potrzebuje. Także rozmawiamy z Hildwinem.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
No i tutaj sobie przyszedł.
So they'll put them on display. Oh yeah,
Niestety podziemca łobuz. Trzeba go naklepać. Uciekający podziemca. No mi nie wygląda na uciekającego, ale mniejsza o to 57 milionów. To może być problem dla niektórych, ale pamiętajcie, że jest fontanna witalności. Jakby co. Nie pamiętam, czy ona ma wiele użyć, czy jedno. No w sumie zaraz mogę to sprawdzić. Jeżeli jeszcze będę mógł. O, jest ostatnia nagroda. Przyszła sobie Pulina. Troszkę gadania. O, użyj. A, czyli można ile się chce. Dobra, no to ta ostatnia walka nie powinna być żadnym problemem. Można do skutku po prostu osłabiać, osłabiać i robić. 1 na 1, 15 na 15. Wydaje mi się, że wszystko ukończone. Można sobie jeszcze tutaj porozmawiać, ewentualnie z Puliną, ale tak to już nic więcej nie ma. Hildwin w ogóle spierdzielił, nie? Chyba powinien walczyć, tutaj bronić, ale mniejsza o to. Wszystko ukończone. Wróć do obozu i zgłoś wykonanie zadania. Dobra, ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że chociaż komuś pomoże. Życzę wam miłego, przyjemnego weekendu. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.